Witam Was serdecznie w pierwszej kronice turystycznego Ikarusa. Po wielu, wielu, wielu poszukiwaniach w końcu udało się zakupić autobus w takiej wersji. W tym materiale ujrzycie m.in. wyciąganie z krzaków, sprowadzanie do Polski, gdyż jest to import z Węgier. I tutaj chciałbym podziękować za nieocenioną pomoc Bartkowi, Damianowi, Grześkowi i Mateuszowi. Za pomoc, dzięki której ten autobus znalazł się u mnie na zajezdni. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam na materiał. Mamy dzisiaj 28 czerwca, także jest to pierwsza kronika turystyka retro Ikarusa. Wyjeżdżamy, jest godzina dokładnie 3:30, przed nami 420 kilometrów. Dzisiejszy plan jest taki, by kupić autobus, przygotować go do drogi, ale nie będziemy go sprowadzać, gdyż jest wycofany czasowo z ruchu na Węgrzech. Po kilkunastu godzinach jazdy dotarliśmy na granicę węgierską, węgiersko-słowacką. Także jedziemy z kolegą Baksiorem Audi, niczym jak po 16-18. Co prawda jest to całkowicie inne Audi. Samochód ogólnie dość siedzi, bo jesteśmy dość przygotowani. By utrwalić przyjaźń polsko-węgierską, wieziemy tramwajową tablicę 24 na wymianę. Także pomalutku do przodu. Po dojechaniu na miejsce zjedliśmy langosza standardowo, jak to ze mną na Węgrzech. Zapłaciłem, spisaliśmy umowę i przystąpiliśmy do montażu akumulatorów i walki z osami. Pęknięta ta klema, no ale może chociaż tam jeszcze jedną trzynastkę będę potrzebował. Widzicie, że nawet tu jest ok. Dobra, chcę jeszcze odkręcić. Że czego tam jest jeszcze mostek jakiś. Najwyżej z niego klemy weźmiemy.
Ogólnie odpalił, ale nie wiadomo, czy mamy wodę, bo osy są z tyłu.
Tymek daje dużo fefru, bo tam osy są. Trzeba je wykurzyć.
Dobrze, udało nam się go odpalić. Ogólnie mamy mały problem. Problemem jest sprężarka, która pomału bije powietrze i rzuca olejem. W związku z czym przed jazdą do Polski będzie trzeba ją podmienić. Ale tak to wóz prezentuje się tak. Jak na kolejny sprzęt wyciągnięty z krzaków, myślę, że nie jest źle. Jak widzicie, chwila postoju i wywala na czerwono. Nie ma tutaj fotela, ale to się wszystko ogarnie. Ciekawostką jest, że brakuje tutaj schodów do wychodzenia. Jest straszny upał, powiem wam, ale udało nam się pojeździć trochę po placu. Także za miesiąc, jak dobrze pójdzie, będzie w Polsce.
Jest fajnie. Koniec. Jestem cały zgrzany gorąco. Po zakończonych przygotowaniach spakowaliśmy rzeczy do samochodu, po czym udaliśmy się na hotel na noc. Następnego dnia, 29 czerwca, pojechaliśmy tylko spotkać się i wymienić tablicę kierunkową linii 24 tramwajowej, po czym udaliśmy się w kierunku Polski. Po drodze popełniłem zdjęcie Ikarusa 293.
Tymek fotki robi Ikarusa.
Docelowo po Ikarusa pojechaliśmy 23 lipca załogą trzyosobową Cadillaciem, a dokładnie Volkswagenem Caddy. Był to okres, kiedy ceny cukru w Polsce szalały, w związku z czym wieźliśmy znaczną ilość tego białego towaru, tworząc swoistego rodzaju gang słodziaków.
Przepiękne kopci.
Kopci delikatnie, no.
Temat zakupu Ikarusa 256 to długi temat, gdyż pierwsze plany pojawiły się niedługo po zakupie 1618 i obejmowały egzemplarz z Tarnobrzega. Zrządzeniem losu nie kupiłem go, ani żadnych innych pozostałych. Teraz zobaczycie nagranie, na którym wspominam, że chciałbym jechać na Złombol Ikarusem 256 i fakt, te dwie rzeczy zrealizowałem w 2022 roku, czyli byłem na Złombolu i kupiłem sobie Ikarusa 256. Niestety nie połączyłem ich.
Na Złombola. Takiego muszę sobie kiedyś kupić.
Kolejnym egzemplarzem był pewien egzemplarz z Węgrowa, który jeździł na Gimbusie. Niestety przegapiłem to ogłoszenie, które pojawiło się kiedyś na sprzedajemy.pl. To był rok 2018. Nawet dzwoniłem do gościa, czy czasami nie zaparkował go gdzieś z tyłu za stodołą i zapomniał, ale jednak zezłomował. Gdy wyczerpały się możliwości w Polsce, w okolicach 2019 roku oglądałem trzy egzemplarze na Węgrzech. Jeden w Szegedzie, drugi w Mako i trzeci pod Budapesztem. Niestety żadnego z tych trzech nie kupiłem. Pojawił się również temat przemytnika, ale jako historię znacie, no to trafił on również do Zagłębia, także dobrze jest. W swojej historii nawet wysyłałem pismo do Olsztyna. Ten egzemplarz aktualnie ma OC, ale nie ma od dłuższego czasu już badania technicznego. Podsumowywując, w sumie brałem pod uwagę 7 egzemplarzy przez 5 lat, aż w końcu pojawił się 543A.